No słuchajcie, tutaj mam takie towarzystwo. <laughs> Mały Chrisu.
Well, that's it.
Hej.
Yeah, so that's widescreen. If he's waving,
<laughs> Tak, jedziemy, słuchajcie, moi drodzy, jedziemy na basen. Jakiś taki park, nie wiem, czy to coś w rodzaju jak nasze termy w Zakopanem, czy nie. Jestem bardzo ciekaw, no ale tutaj właśnie mnie młodzi koledzy zabierają w takie miejsce. Chris, can I record you too?
if you have to.
Or you don't want?
If you want.
I can cut it.
That's good, isn't it?
I can cut it. <laughs> Tak, Chrisu też jest z nami. Oh, why it's...
So how much is one of those?
Oh, I think it's something wrong with this. Okay.
It's good though, isn't it?
Gimbal trochę nam, nie wiem czemu, dziwnie chodzi, a jest na full nabity.
Hey, where you buy that one?
O, policjanty. Zobacz. Policjant.
See the
<laughs>
Hey, where you buy that one?
A tu jest, o, tu jest ta pagoda, o której mówiłem. O, wait a moment.
How you control?
Tu już opowiadałem. Pamiętacie?
Whoa.
This pagoda.
Here, Pagoda.
Do you know the monks?
Pagoda.
The monks get drunk and get high and get party here, and they call for girls even. Yeah, I was talking about.
the girl's already in there.
<laughs>
Yeah, all the girls in there.
Tak, tak jak mówiłem, tutaj nikogo nie oburza, że mnisi imprezują.
Oh, it's flower. Yeah, I buy before my teacher one time.
Chris twierdzi, że tam dziewczynki to mają chyba na stałe nawet. Tak nam tutaj mówi.
And they buy two, buy two 15.
Hey, you have clothes?
They buy two have run out of money now.
You have clothes?
Just buy one now.
No.
I have clothes.
Okej. Dobra, moi drodzy, widzimy się w aquaparku.
Ui, ui, ui.
O, słuchajcie, mówiłem, że jest tuk-tuk, który ma płyty główne od komputerów. O, <laughs> pomyliłem się, z daleka to wyglądało jak płyty główne, ale on sobie po prostu tutaj zrobił takie doczepki, które no można się pomylić z daleka, że to płyty główne. Ale to tylko są takie tutaj rzeczy. <laughs> Yeah, very original. No, słuchajcie, moim zdaniem gościu ma wyobraźnię. <laughs> No, zobaczcie, moi drodzy, co my tutaj mamy. W centrum miasta taka miejscówka z basenikiem, do którego nie omieszkam z niego nie skorzystać, słuchajcie. O, bardzo, bardzo fajne miejsce. Pokazał mi je Chris. A Chris też jest ciekawą postacią, jest nauczycielem angielskiego. O, wraca właśnie. O, opowiem wam później. Gadanie będzie później, ponieważ nie mogę się doczekać, kiedy wreszcie znajdę się w tym baseniku. <laughs> Let's go. No i tak. Tam jest dla dzieciaków płytko bardzo, a tutaj chyba najgłębsze miejsce, gdzie jestem z 1,60 m. Mały basenik. No. Wow, już nawet się trochę nauczyłem obsługiwać ten joystick.
Hello.
Do you know zombie?
Yeah.
Zombie. <laughs> No i proszę Państwa, jedno pytanie, które kiedyś zadawali premierowi. Jak żyć, panie premierze? Jak żyć?
You want bolo?
Słuchajcie, mnie osobiście bardzo cieszy, że takie miejsce znajduje się praktycznie w centrum miasta, przy ulicy, gdzie akurat przemierza się wielu turystów. Natomiast niewielu ludzi wie, że tu coś takiego jest. No i tutaj przyprowadził mnie tutaj Chris ze swoimi dzieciakami i trochę się byłem zdziwiony naprawdę, że taka fajna miejscówka w środku miasta. Od nas to nawet z Dragon Guest House'u można iść na piechotę. Myślę, że 15 minut spacerkiem to by było gdzieś. O, już chodziłem nawet tutaj. Niedaleko jest ten Old Dirty Sailor, o którym wam opowiadałem. No ja mam nadzieję, że <laughs> tutaj żadna policja nie wparuje i nie wyprowadzi ludzi w kajdankach, jak tutaj kilka dosłownie domków dalej, tak jak ten Sailor. No słuchajcie, co mam więcej powiedzieć? Chill, just chill. Słuchajcie, przede wszystkim magia tego miejsca polega na tym, że mało kto wie, że tu coś takiego jest. A zobaczcie, jak fajnie. <clears throat> Ja oczywiście też nie będę się pucował i nie będę wszystkim rozpowiadał. <laughs> Żartuję. Dobra, jeszcze raz. Ha, to co dobre nie może trwać wiecznie.
No.
Oczywiście ja bym wolał tutaj zostać na zawsze, bo jest basen. Ale już będziemy się zaraz zbierali. Natomiast zobaczcie, tutaj jest basenik, a tam na górze są normalnie pokoje, guest house'y i podobno całkiem niedrogie. 6 baksów za dobę. To jest coś takiego.
And they let Polish people in, so it's okay.
<laughs> Chris mówi, że Polish people is okay. <laughs> No dobra, I don't show this, it's better not. <laughs> But, okay.
Hi, sir.
We are moving to home. Zbieramy się niedługo. Dzieciaki już tego się wypluskały w wodzie. A, co jest fajne tutaj? Słuchajcie, że ta woda w tym basenie, ona jest zimna. Jest bardzo orzeźwiająca.
Hold the Nini.
Jak tam wlazłem, jak uczyłem pływać Bobo i wyszedłem gdzieś tak, ja wiem, po 15 minutach, to mi było chłodno. Tak właśnie, tego mi było trzeba.
You have to hold the Nini.
Tu jest 35 stopni codziennie, więc fajnie pobyć trochę w chłodnej wodzie. Wracamy sobie już z baseniku. Tym razem nie zwykły tuk-tuk taki jak zawsze, tylko riksza doczepiona do motorku. Tak to wygląda, z dwóch stron są miejsca. Yo monkey, say something. Yeah. <laughs> Yeah.
No, he's looking at himself.
I z drugiej strony my sobie tutaj siedzimy. Znaczy, trochę większy model tuk-tuka. Riksza jest trochę wolniejsza, no ale nie ma co się dziwić.
That's a good place.
Taki mały motorek, żeby uciągnął takie cielsko, porusza się trochę wolniej niż taki tradycyjny tuk-tuk, jakim zawsze jeżdżę. No ale <laughs> załadujemy więcej ludzi. Myślę, że 6 osób to spokojnie by to pociągnęło. Tylko że no, poruszalibyśmy się w żółwim tempie. No ale coś za coś. Więcej ludzi, mniej kilometrów na godzinę. Mała taka refleksja na temat dzisiejszego dnia. Chris mnie zabrał tam do tego miejsca, gdzie widzieliście, taka fajna restauracja z basenikiem. Mało kto wie, że tam takie miejsce jest. Bo jakby wszyscy wiedzieli, to pewnie tam by było dużo ludzi, a jak widzieliście, wcale ich dużo tam nie było. Natomiast no, Chris jest osobą introwertywną bardziej, nie chciał odpowiadać na jakieś pytania do kamery. Tam udało mi się go parę razy uchwycić, oczywiście pomachał, ale nie zgodził się na jakąś dyskusję przed kamerą, natomiast rozmawialiśmy oczywiście bez kamery. I co mnie interesowało, Chris jest nauczycielem angielskiego tutaj, pracuje w szkole i zapytałem się go, czy w Kambodży zawód nauczyciela jest ogólnie poważany, respektowany przez społeczeństwo. Jak oni oceniają, czy to są ludzie ogólnie szanowani? Okazuje się, że tak. Nauczyciele tutaj to jest grupa, która reprezentuje klasę średnią, zarabiają na tyle, że spokojnie są w stanie przeżyć i jeszcze sobie coś odłożyć, czy jechać na wczasy.
Moi drodzy, bierze się to pewnie stąd, moim zdaniem oczywiście, że po całym tym pogromie, jaki urządzili tu Czerwoni Khmerzy, to jest oczywiście bardzo niechlubna karta historii Kambodży. Natomiast no, oni wyrżnęli całą inteligencję, tu nie było takich ludzi. Oni byli na wagę złota, stąd mnóstwo też białych nauczycieli, głównie z Anglii. Z tego, co się zorientowałem, to są Brytyjczycy, no może nie tyle, ale większość Anglików, ale Brytyjczycy są nauczycielami języka angielskiego tutaj w szkołach. No i ta profesja tutaj no ogólnie jest szanowaną profesją. Czego <laughs> oczywiście nie możemy powiedzieć w Polsce, że tak jest, ponieważ w Polsce ten zawód został całkowicie zdegradowany, można powiedzieć. Przyczyn jest kilka. Pierwszą przyczyną, jeżeli byśmy chronologicznie mieli to oceniać, pierwszą przyczyną, dlaczego zawód nauczyciela nie jest szanowany w Polsce, to słuchajcie, przypomnijcie sobie lata 90. Wtedy nauczycielem mógł zostać każdy, nawet największy debil. Nie było żadnej selekcji sprawdzającej, czy ktoś w ogóle się nadaje do tego zawodu. Ja w swoim życiu nauczycieli spotkałem bardzo różnych, zarówno takich, którzy byli pasjonatami i z nimi udział w lekcji to była czysta przyjemność i coś ekscytującego. Natomiast również i spotkałem takich, którzy byli na pograniczu upośledzenia umysłowego. Słuchajcie, i taki człowiek pracował z dziećmi w klasach od 4 do 8. To jest jeden powód. Każdego tam dopuścili, każdy idiota mógł zostać nauczycielem. Wiadomo, że nie wróży to nic dobrego. Powód teraz dosyć świeży, który mamy, no to, że obecna władza po prostu napuściła całe masy ludzi na nauczycieli, zwłaszcza kiedy nie tak dawno, kilka lat temu oni strajkowali i po prostu zrobili z nich pariasów, wykleńców już totalnych. Zresztą sam pamiętam, jak rozmawiałem z ludźmi, jak to jest traktowane. Akurat wyobraźcie sobie, że w tym czasie, kiedy był ten strajk, ja akurat pracowałem w szkole. Byłem szkolnym psychologiem zatrudnionym z karty nauczyciela i teraz uwaga, kolejny punkt. Ile zarabia nauczyciel? Słuchajcie, ja nie byłem w stanie się sam utrzymać z pensji nauczycielskiej. Mimo że nie mam dzieci, nie mam żony. Musiałem tylko opłacić mieszkanie i po prostu przeżyć. Ja po nocach pracowałem na infolinii. Po nocach. A w dzień w szkole. Żeby było mnie stać na normalne przetrwanie. Bez rodziny, bez dzieci, bez jakichś tam obciążeń finansowych. Tak więc, no tak, zarabiają grosze, Są napuszczani, ludzie są na nich napuszczani. Jest propaganda, że nauczyciel to jest nikt, że to jest śmieć. No i mamy tego efekty. No i oczywiście to, o czym powiedziałem na początku, lata 90., kiedy każdy idiota mógł zostać nauczycielem. Nie wiem, czy dzisiaj też tak może być, ale <laughs> dzisiaj chyba żaden mądry człowiek nie wpadnie na taki pomysł, żeby iść do szkoły. No to musiałby być masochista. Jeżeli mam na myśli oczywiście zarobki, bo <laughs> po co po prostu sobie pruć żyły, no słuchajcie. Dobra, to jest jedna rzecz. Tu w Kambodży, jeszcze raz wam przypomnę, nauczyciel to jest zawód bardzo poważany i prestiżowy. Jeżeli w Polsce nie czujecie się docenieni jako nauczyciele i znacie język angielski, umiecie się nim posługiwać na tyle, żeby przekazywać wiedzę w szkole dzieciakom, to przyjeżdżajcie. Będzie wam tutaj dużo lepiej. Będziecie klasą średnią.